W niedzielę 20 listopada 2022 roku w Bazylice Świętej Brygidy w Gdańsku została odprawiona msza święta w intencji strajkujących w listopadzie 80.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dzisiaj pragniemy modlić się w intencji strajkujących nauczycieli, pracowników służby zdrowia, kultury, 42. rocznicę strajku w Urzędzie Wojewódzkim. Było to 16 listopada 1980 roku, kiedy w hal Urzędu Wojewódzkiego 200 strajkujących po 10 dniach chciało przeżyć niedzielną Eucharystię. Była to pierwsza taka msza święta w Urzędzie Administracji Państwowej z czasów PRL-u. Odprawiał tą mszę świętą ksiądz Jerzy Błaszczak, Palotyn. Po mszy świętej doszło do porozumienia pomiędzy strajkującymi a stroną rządową. Negocjacje trwały 10 dni. Po 10 dniach zostało podpisane porozumienie. Dzisiaj wspominamy to wydarzenie po 42 latach i mamy świadomość, jaką wielką rolę odgrywają nauczyciele, pracownicy służby zdrowia i kultury w naszej ojczyźnie. Dlatego pragniemy Panu Bogu złożyć najświętszą ofiarę za wielki trud polskich nauczycieli, polskiej służby zdrowia i polskiej kultury, o której mówił święty Jan Paweł II, że cała nasza historia i kultura łączy się z wiarą. A więc witam poczet sztandarowy NSZ Solidarność Oświaty. Witam Was, którzy byliście ponad 42 lata w tym urzędzie wojewódzkim, upominając się o słuszne prawa.
Czytanie z drugiej księgi Samuela. Wszystkie pokolenia izraelskie zeszły się u Dawida w Hebronie i oświadczyły mu: oto my kości twoje i ciało. Już dawno, gdy Saul był królem nad nami, ty wyprawiałeś się i powracałeś na czele Izraela.
I Pan rzekł do ciebie: Ty będziesz pasł mój lud Izraela i ty będziesz wodzem dla Izraela.
Idźmy z radością na spotkanie Pana.
Żyjemy w nowej rzeczywistości. Kiedy dzisiaj spojrzałem na sztandar, a na sztandarze są wypisane słowa: nauczyciele wierni Bogu. Te trzy słowa charakteryzują polską oświatę, że nauczyciele są wierni Panu Bogu, ale pierwszymi nauczycielami są rodzice. I od tego doskonale wiemy, jakie będzie przyszłe pokolenie Polski, jakie są rodziny. Rodzina jest pierwszą szkołą wychowania. Potem idzie się do szkoły, szkoła wyższa i potem człowiek zaczyna żyć w społeczeństwie. Dlatego mówię to do was, żebyśmy żyli jako ludzie zgodnie z swoim sumieniem. I dobrze, że jesteście dzisiaj w Świętej Brygidzie. Po 42 latach, kiedy przeczytałem artykuł w Gościu Niedzielnym, jedyna taka msza święta, która w Urzędzie Wojewódzkim zmieniła całokształt 10 dni strajku. Odprawił ją wtedy ksiądz Jerzy Błaszczak. I ta msza święta była przełomem. Od godziny 21 do 4 nad ranem doszło do porozumienia. Jakże ważne jest to, abyśmy w naszym życiu zawsze budowali zgodnie z swoim sumieniem. Aby to, co jest na sztandarze, że nauczyciele są wierni Bogu, a nie, że dzisiaj w szkole próbuje się uczyć innych ideologii. I to już mówię o uczelniach wyższych. A to idzie niestety przez nie tylko Europę, ale i cały świat. Dlatego jako ludzie wierzący w Boga musimy bronić tej podstawowej wartości, abyśmy jako ludzie sumienia zawsze żyli zgodnie z nauką Ewangelii, aby Chrystus był naszym jedynym Zbawicielem i Królem. Amen. Przez Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, zanieśmy do Boga nasze pokorne prośby.
Módlmy się za Ojca Świętego Franciszka, za wszystkich pasterzy Kościoła, aby niestrudzenie stawali w obronie najbiedniejszych, prześladowanych Oraz umacniali w nas solidarność, szacunek dla chrześcijańskiego dziedzictwa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się przez wstawiennictwo świętego Jana Pawła II i błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki w intencji godności ludzi pracy oraz niezależny, samorządny Związek Zawodowy Solidarność, aby odważnie i skutecznie bronił praw pracowniczych i był wsparciem dla wszystkich potrzebujących. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych działaczy i członków Związku Zawodowego Solidarność, w tym szczególnie uczestniczących w strajku ludzi oświaty, służby zdrowia i kultury, który miał miejsce w dniach 7-17 listopada 1980 roku w Urzędzie Wojewódzkim w Gdańsku. Aby dobry Bóg w swoim miłosierdziu obdarzył ich życiem wiecznym. Ciebie prosimy.
Módlmy się za uczniów, nauczycieli i pracowników oświaty, aby w roku szkolnym 2022-2023 cieszyli się z edukacji stacjonarnej oraz dobrym zdrowiem i radością życia. Ciebie prosimy.
Módlmy się o pokój dla Ukrainy, za ludzi ginących w czasie działań wojennych, o Boże błogosławieństwo dla nich i ich rodzin. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za tu zgromadzonych, abyśmy dbając o nasze dziedzictwo, patriotyzm, pamiętali, że drzewo bez korzeni umiera. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Wielebny księże, czcigodni Państwo, chciałbym serdecznie podziękować księdzu profesorowi Grzegorzowi Świstowi za piękne wprowadzenie, informacje o tym, co działo się 42 lata temu. Chciałbym też podziękować księdzu kanonikowi Ludwikowi Kowalskiemu za to, że w środę święcił tablicę w Urzędzie Wojewódzkim.
Oprócz odsłonięcia tablicy dawaliśmy ludziom obecnym dwie publikacje Instytutu Pamięci Narodowej i wydanej przez Sekcję Oświaty. Szanowni Państwo, 42 lata temu to był wielki zryw trzech branż. Już po strajku sierpniowym w listopadzie na 10 dni rzeczywiście trwały negocjacje bardzo trudne, skomplikowane w Urzędzie Wojewódzkim. To był taki pierwszy strajk w Urzędzie Wojewódzkim w czasie PRL-u. Podobnie jak ta msza, o której mówił ksiądz profesor. Chciałbym dodać, że w stanie wojennym było aresztowanych 132 nauczycieli, internowanych. 57 zostało aresztowanych lub skazanych. Wśród aresztowanych jest obecny tutaj pan Józef Lis, który wspiera Kościół swą posługą. Natomiast jeden z najbardziej drakońskich wyroków dotknął mego kolegę. W Kłaninie koło Pucka szkoła rolnicza była. Tam 18 lutego wyprowadzono ze szkoły w kajdankach nauczyciela. On otrzymał 3 lata więzienia. To był taki w ogóle drakońskie były kary sądu marynarki wojennej w Gdyni. Do dzisiaj tak naprawdę nierozliczone. Jego żona nauczycielka była w ciąży zaawansowanej z czwartym dzieckiem. Okrutne to były rzeczywiście praktyki. Trzyletni wyrok siedział z więźniami kryminalnymi w Potulicach. Często o tym też mówi jego kolega spod celi, pan Czesław Nowak z Godności, bo razem w Potulicach niestety przebywali. Pamiętajmy o nich. W ogóle poznając tą historię, ja myślę tak, że mówi się, że Polska jest krajem bohaterskich dzieci, co pokazała Września, Powstanie Warszawskie, ale Polska jest też krajem wielkich nauczycieli. Każdy z nas, myślę, ma takie perły w swej pamięci i warto, <clears throat> właśnie staraliśmy się oddać cześć, szacunek części z nich. Za chwilę po tej uroczystej mszy przejdziemy na ulicę Osiek. Tam była siedziba pierwszej komisji zakładowej NSZZ Solidarność Oświaty w Gdańsku. Jest tablica pamiątkowa, złożymy kwiaty, zapalimy znicze. Potem pojedziemy na Srebrzysko. Na cmentarzu w Srebrzysku są pochowani dwaj liderzy strajku. Pan Roman Lewtak przewodniczył strajkowi oświaty, natomiast strajkowi służby zdrowia Niezwykła rzeczywiście pielęgniarka, tak jak jej koleżanka dzisiaj czytająca, pani Alina Pieńkowska. Ona wtedy była liderką strajku służby zdrowia. Szymon Pawlicki z kultury jest złożony, niestety też nie żyje, ale w południowej części Polski. Wielkie postaci. Pamiętajmy o tym w modlitwie, w naszym wspomnieniu. Raz jeszcze z serca dziękujemy.
Chrześcijaństwo przypomina, że tylko człowiek zrozumie się w Jezusie Chrystusie. Dlatego powiedziałem dobrze, że polscy nauczyciele są wierni Bogu. Żeby te słowa ze sztandaru wybrzmiewały tak jak Bóg, honor i ojczyzna. To właśnie pokazuje, w jakim musi iść kierunku polska szkoła, żeby właśnie kształtować młode pokolenie w oparciu o dekalog, o prawdę, o miłość, o sprawiedliwość. Dlatego prośmy za polskich nauczycieli, służbę zdrowia i całą kulturę, aby to wielkie dziedzictwo naszego narodu, któremu na imię Polska, aby była wierna Bogu, krzyżowi i Ewangelii. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźmy w pokoju z Chrystusem.
Ja się cieszę, że dzisiaj tutaj jestem. W ogóle myślę, że czujmy satysfakcję z tego, że ten tydzień jest taki trochę dla nas właśnie taki wspomnieniowo, oświatowo, ale taki, myślę, że z dużą dozą godności. Chciałbym podziękować Komisji Międzyzakładowej w Gdańsku, bo to jest jakby ostoja rzeczywiście naszej sekcji, za to, że pamiętaliście o ufundowaniu tablicy poświęconej współtwórcom Solidarności, Roman Lewtak, Bronisław Sarzyński. Dziękuję za dwa kalendaria. One były bardzo pomocne, jeżeli chodzi o przygotowanie teraz materiałów.
NSZZ Solidarność Pracowników Oświaty i Wychowania w Gdańsku i Międzyregionalna Sekcja Oświaty i Wychowania NSZZ Solidarność z siedzibą w Gdańsku, a drugi napis jest piękny: w hołdzie niepokornym nauczycielom i pracownikom oświaty.
Solidarność jest jedna.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj świeci na wieki.
Niech spoczywa w pokoju wiecznym.
Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Niech spoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.